Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rogue Company. Zagramy sobie dzisiaj King of the Hill. Jeszcze nie wiem kim, ale zastanawiam się nad Dalią albo Trenczem. Zobaczymy, jaka to będzie mapa. Ewentualnie myślałem też o Maku, ale nie jestem pewien. Jakoś nie jestem jeszcze przekonany do końca do tej postaci. Także stawiam na Trencha albo Dalię. Czy ona ma tą samą broń co Trench? Combo Load MXR. MXR. Okej, on ma D3D i Body damage 42. Body damage 34. Dobra. Let's go. O, dawno nie grałem tej mapy, przede wszystkim dlatego, że gram głównie Strikeout, więc stąd nie grałem niestety za bardzo. High Castle, ale bardzo lubię tę mapę. Jedna z moich ulubionych, szczerze mówiąc, chociaż jest dosyć taka podzielona na dwie strefy. Pomyślmy. Dobra, wezmę Dalię. Weźmiemy Dalię jako supporta, szczególnie, że mamy Lancer i Maka. Dzięki czemu albo będziemy mieli reload time lepszy, albo armor na start i chyba ten armor wydaje mi się być dosyć solidną pasywką, którą moglibyśmy wykorzystać. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Okej. Dalia, Lak, praktycznie ten sam team, poza Ronin i Jackiem. Okej. Dobra, pierwsze co bierzemy to... Okej. Zróbmy się smakiem. Bierzemy to. Sobie ściszę co nieco grę, bo może być nieco za głośno. Czułość ustawiamy. Dobra, jestem gotowy. Jestem gotowy. Pytanie, gdzie mamy lecieć? Na sam środek. Na fontannę. Dobra. Już wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi. Kupiłem dzisiaj. Nie. Let's go, let's go.
Dobra, mamy armor z powrotem. Dobra, nice, nice. Trzeba ten chwilę kontrolować. O. No. Okej. Nic się nie stało. Pytanie, gdzie się przeniesie wzgórze? Wzgórze. Lewo czy prawo? Kurde, tutaj będzie. Na B, na dole. Let's go, let's go. Weźmy to. Okej, przejmujemy to. Nie, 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 nie. Trzymajmy jeszcze kontrolę przez chwilę nad tym wzgórzem. Dobra. Nie mogę użyć. No, nie. Niestety nie miałem szans. Zaszło mnie od tyłu, niestety ze względu na... Nie, nie, what? Oh my god. Nie, co ja zrobiłem? Nawet nie wiedziałem, gdzie się pojawiłem w ogóle. Nie wiedziałem, co to za miejsce. Nie potrafiłem określić. To są nasi. Gdzie jest to wzgórze? Na C. Dobra, tutaj. Nawet nie wiem, nie znam rotacji, jaka tu jest. Chodź tutaj. Stój, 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 stój. A. Nice. Okay. Niestety zmiana związana z szybkością zabijania mi się nie podoba. Kurde. Niestety jest to niezbyt dobrze zbalansowane obecnie. Za szybko się ginie. Nie ma szansy na reakcje praktycznie żadne. No nie podoba mi się ta zmiana. Nice, dobra, Przejęliśmy wzgórze. Dosyć wyrównany mecz, chyba plecy będą. No właśnie, jeśli zajdzie was dwóch, to już nie macie szans na reakcję. W normalnej sytuacji prawdopodobnie mógłbym z tego jakoś jeszcze wybrnąć. Niestety ze względu na to, że czas jest strasznie skrócony, jeśli chodzi o zabójstwa. No niestety mamy mało. Mam nadzieję, że to zmienia. O, widzicie? Ledwo się wychyliłem. Ledwo się wychyliłem i już jestem martwy. A, że martwy, jeszcze nie jestem martwy. No ale blisko, blisko jest, blisko, bardzo blisko. Dobra, jest, wygrywamy to wzgórze. Jest okej, jest okej. Kurde, wychylam się, ale to jest bardzo... Czy to jest ostatnie wzgórze? Nie! To przerzucił ten granat. Niestety przejęli to wzgórze, więc mam jeszcze szansę na wygraną. Muszę utrzymać to. Ale zlagowało. Wow, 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 wow. Wow, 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 zaraz 37 życia. Zróbmy jakąś rotację, może tu coś będziemy mieli, jakiś kontr. Guardian ASMR, czyli ktoś. Cholera. Aj. Ciężko będzie to przenieść z powrotem. Walczymy dzielnie, walczymy dzielnie. Ach, za tam skrzynia była. No nie, przegramy to. Trzeba to jakoś zrobić. Tam jest C4 chyba podłożona, nie wiem. Nie, C4 Claymore, przepraszam. Gdzie mnie Claymora? No nie! Była za tą skrzynią.
No puszujcie to, ludzie, przecież przegramy to właśnie w tym momencie to przegrywamy. Nie wierzę. Nie wierzę w to, żeby to przegraliśmy. Dobra, podnoszenie. Nie wiem, czy dosyć dużo mają granatów wybuchowych, więc. No dobra, podnoszenie chyba będzie ważniejsze w tym momencie. Carry more ammunition, niekoniecznie. Ten mag jest dosyć dobry. Zresztą cały team jest dosyć spoko. Ich mag kieruje. O 20 downów, nice. Dobra, to teraz wiemy, że będzie tutaj. Jest cholera. Aj. Nie! Podniosłam maka. Mogłem siedzieć na punkcie. Nice, dobrze, dobrze. Czy to jest nasze? 33 kile ma, kurczę. <laughs> Nieźle. Niestety. Ej, zaraz, ja nie jestem połączony z tym makiem. Nie jestem. The fuck? No. Trudno. Ja się żyję. Gdzie to się przeniosło? B, okej. Musimy kryć tutaj. Musimy. Nie, oni już przejęli to. Dobra, zrobiliśmy jeden quest. Gdzieś tu jest nóż. Przytrzymamy jeszcze to wzgórze.
Dobra, nice. Udało się to wszystko zrobić. Mój kot się nagle tutaj pojawił, nie wiem, co on tutaj robi. Aż się zdziwiłem, że się na łóżku. Myślałem, że nie ma go. Bo go wpuszczałem wcześniej, ale myślałem, że uciekła. Kto tam jeszcze? Dalia z oddali. What the fuck? What the hell? What in the world? Poszedłem tam, żeby jeszcze odwrócić może uwagę albo coś. 27 sekund, 25 sekund. Zobaczmy, jak się sprawuje ta broń Maka. Nawet nieźle, chociaż dosyć wolno strzela. Nice. What? Co jest? Jakieś lagi. Przydałby się ten granat. Kurde, nikt nie jest na punkcie. A, punkt się przeniósł tam. Nic nie widzę. Tędy nie przejdę. Muszę przejść. Jest. Weźmiemy ten granat. Przyda nam się. Co ona tutaj w ogóle robiła? Wezmę SMG. Czekamy na nią. Czekamy, czekamy. Dobra, nice. Czy ktoś tu jest? Nice, nice, wygrałem. No, no i widzicie, nie ma czasu na reakcję. Jeśli ktoś jest za nami, to już nie ma szans. Nie ma szans, żeby się obrócić i kogoś zabić, chyba że ktoś naprawdę nie potrafi strzelać, to wtedy może jest szansa na to, na reakcję, ale w chwili obecnej taki czas jest tego, że... Dobra, bierzemy maka. Może granat ulepszymy. I weźmiemy tego perka. O nie, mak u nich wyszedł, what? Czemu?
Przecież mieli szansę to wygrać. Jest 1-1. Dlaczego ktoś by wyszedł? Nie, po co? Nie podoba mi się to czasem w tej grze, niestety ludzie wychodzą. Zrobimy im tam zadymę. Może z disconnecta ma i wróci. Ciekawe. Można by ją podnieść. Co oni robią? Co oni robią? Gdzie oni są w ogóle? Dlaczego nie atakują? Coś słyszę na plecach. 10 sekund. Zaraz się zmieni. Dobrze. Tu się przyniosło. Nie mogę doskoczyć. Dlaczego oni w ogóle praktycznie nie atakują? Mają przecież szansę. Jeszcze da się wygrać 3 versus 4. Jest to ciężkie do zrobienia, ale da się. Zdarzało mi się, ostatnio miałem taką grę, że przeciwniki się poddali, jak byliśmy 3 versus 4, bo wygrywaliśmy. Okej, rzucimy tam granat. Co tam się dzieje? Mak, mak, mak. Wstawaj. Dobra, zajdziemy go tutaj. Nie! Ale dałem ciała. Nope. Może i zajdziemy od tyłu, bo pewnie... A nie, dobra. Myślałem, że zesypie mi się w innym miejscu. Ktoś by mógł przyjmować ten punkt. Dobra. A, okej, amunicja mi się zregenerowała. Okej. Wstawaj. No, chyba się już poddali. Chyba nawet nie próbują, tak mam wrażenie. Dobra, powaliliśmy ją. Okej, wracamy na punkt. Dobra, spróbujmy zagrać na killa, bo to już chyba sensu nie ma. Zagrajmy Pod killem, bardziej żeby było fun. Już nie bądźmy takimi tryhardami. Z ASMR. Okej, wygrywamy to niestety w ten sposób. Niestety w ten sposób to wygrywamy, no ale cóż, co zrobić? Co zrobić? Nie mieliśmy innego wyjścia. Niestety, dobra, level up. Battle Pass rośnie, okej. Dostaliśmy dużo reputacji, kontrakt zrobiliśmy, dzięki temu też mamy, dostaliśmy bonus. A, bo za kontrakty też dostajemy jakby. Okej, 30 minut account boost może być. Jeszcze 10 tysięcy damage, ja sobie jeszcze chyba to zrobię, mam 14 godzin, więc myślę, że spokojnie to zrobię te kontrakty. Żeby dostać co nieco expa do Battle Passa. O, i tak się go robi dość szybko, już mam prawie szósty poziom, a no ten skin jest niesamowity, czekam na niego z niecierpliwością. Dobra, Battle Pass już sobie przeglądaliśmy, także dziękuję wam wszystkim za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia, może następnym razem po angielsku, zobaczymy. Także na razie dziękuję wam wszystkim za uwagę i cześć!